Przekąski, które osłabiają trawienie. Po pierwsze, każda przekąska osłabi trawienie. Dlaczego? Bo jedzenie i posiłek to jest to, gdzie my siadamy, zjadamy i zaczynamy to trawić. A przekąska to jest to, co wrzucamy w biegu, ponieważ czujemy głód. A głód to nic innego jak spadek cukru, wyrzut insuliny i musimy cokolwiek wrzucić, żeby szybko spalić. I wtedy, ponieważ oglądamy, rozmawiamy, pracujemy i trawimy jedzenie, nie strawimy tej przekąski, jaka ona by nie była, ponieważ ciało jest zajęte trawieniem życia, a nie jedzenia. Jeżeli wrzucimy coś do żołądka, który nie chce trawić, to każda przekąska osłabi trawienie, osłabi nasze ciało i będziecie senni. Więc warto się zastanowić, kiedy jesteśmy głodni i kiedy jeść. I najważniejsze, spowodować, że jedzenie nie powoduje skoków glukozy we krwi i tym samym stabilizuje poziom insuliny. Zaobserwuj po więcej.